Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc do tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów. A tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz? I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, liturgia Słowa Bożego dzisiaj prowadzi nas na tematy widzenia, niewidzenia, światłości, ciemności i parę rzeczy, które gdzieś wybrzmiewają. Po pierwsze, patrzcie, jacy jesteśmy szczęśliwi.
Mamy oczy. Widzimy. Mały cud, powszechny, powszedni. Wydaje się nic nieznaczący. Dopiero kiedy człowiek ma do czynienia z niewidomym, to dopiero uświadamia sobie, jak to można żyć, nie widząc. Myślę, że wiele takich innych cudów każdy z nas doświadcza w codzienności, które gdzieś przechodzą obok nas, nad którymi się nawet nie zastanawiamy, bo przyjmujemy to jako pewną oczywistość. Że tak po prostu jest, tak się nam po prostu należy. I po prostu dlatego myślimy, że to jest żaden cud. Tymczasem posiadanie wzroku to jest też umiejętność właściwego patrzenia. To jest właściwego odnajdywania się w tej rzeczywistości, w której żyjemy. Słowo Boże mówi nam również o tym, że grzech wprowadza do człowieka pewien nieład. Żydzi myśleli, że grzech zawsze będzie powodował chorobę, jakieś kalectwo. Dlatego mówią do tego człowieka, który był uzdrowiony, że począłeś się w grzechu. W innym miejscu trochę wcześniej apostołowie pytają, widząc niewidomego, a kto to zgrzeszył, on czy jego rodzice? Jezus mówi, ani on, ani jego rodzice, to się wszystko dzieje po to, by na jaw wyszły zamiary Boże. Czasami ludzie traktują różne wydarzenia, zdarzenia, sytuacje, chorobę, kalectwo jako karę za grzechy. Dopiero po drugiej stronie życia tak naprawdę odczytamy znaczenie niektórych sytuacji, pewnych trudnych dla nas, bolesnych sytuacji, naszych krzyży, naszych chorób, cierpień, nie tylko fizycznych, bo ludzie też cierpią duchowo, psychicznie. Dopiero po drugiej stronie życia zobaczymy, że nie jest to wcale kara Boża. Odczytamy sens, po co to było, dla kogo to było. Jezus zatem mówi, że tu nie chodzi o karę za grzechy, że nie chodzi tutaj o jakieś pokaranie człowieka. Ale Jezus wskazuje na zupełnie inną rzeczywistość, na ślepotę, ślepotę duszy. Sami wiemy, patrząc na siebie samych, że człowiek nie spełnia się przez świat widzialny, że człowiek nie jest w stanie być zdefiniowany tylko przez to, co widzialne, to, co zewnętrzne, to, co biologiczne, to, co fizyczne. Chociaż mamy ciała, o te ciała dbamy, to mamy tę świadomość, że w tym ciele zamieszkuje cała potęga ducha, że w tym człowieku zamieszkuje cała potęga, można powiedzieć, psychiki, jaźni, marzeń, pragnień, emocji, uczuć, ale także jest w tym człowieku, w tym ciele ten pierwiastek nadprzyrodzony, Boży.
I dlatego, kiedy patrzymy na człowieka, to trzeba patrzeć właśnie w całości, widzieć w nim te wszystkie sfery. Tymczasem grzech powoduje, że człowiek zaczyna być ślepy. Myślę, że pamiętacie tę sytuację z ogrodu Eden, tego biblijnego ogrodu, kiedy to po grzechu Adam z Ewą chowają się w przysłowiowe krzaki. Wstydzą się. Wstydzą się własnej nagości. To dziwne, bo przecież przed grzechem też byli nadzy. Co się zatem zmienia? Co się zmienia w człowieku? No właśnie, grzech powoduje, że zmienia się nasze patrzenie. O ile wcześniej ta nagość w stanie łaski nie była przeszkodą, o tyle grzech powoduje, że zawęża się patrzenie człowieka, że człowiek zaczyna widzieć tylko ciało i wycina całą resztę rzeczywistości. Nie widzi człowieka, jego ducha, duszy, nie widzi w nim tego Bożego dziecka, widzi ciało. Dlatego zobaczcie, to co dzisiaj jakoś tak szczególnie gdzieś pobrzmiewa w życiu, w którym żyjemy, także w środowiskach, w których się obracamy, bardzo duży nacisk na to, co zewnętrzne. Może ktoś być wychuchany, wydmuchany, a powiemy pusty. Może być ktoś, kobieta pięknie wymalowana, pięknie odstawiona, ale nie chciałbyś, by była żoną twoją czy matką twoich dzieci. Pewnie, że Kościół cały czas wkłada nam do głowy, że nie możesz patrzeć na człowieka tylko pod kątem zewnętrznym. Dlatego wielki sprzeciw przeciwko prostytucji, pornografii, przeciwko traktowaniu człowieka tylko jako ciało, bo to jest niegodne człowieka. Grzech powoduje, że nasze myślenie, nasze patrzenie na siebie, na drugiego człowieka staje się jakby zaciemnione. To tak jak kiedyś dawało się przy dorożkach koniom klapki. Mówimy jeszcze czasami mieć klapki na oczach, po to, żeby koń się nie rozpraszał. Szedł dokładnie w tą samą drogę, którą byśmy chcieli. I można powiedzieć, że grzech nakłada takie klapki. Zobaczcie, jak to świetnie wychodzi u faryzeuszy. Kiedy przychodzą z człowiekiem, który jest uzdrowiony, przecież go widzieli jako żebraka. Wiedzieli, że jest niewidomy. Kiedy go przyprowadzają do faryzeuszów, to co, oni się cieszą? To czy grzeszny człowiek to zrobił? Tam nie ma radości, że mają cud, że widzą uzdrowionego człowieka.
Bo w myśleniu żydowskim jest bardzo jasne, skoro grzech, kalectwo, choroba pochodzi od szatana, no to kto może wyzwolić z grzechu? Kto może wyzwolić z choroby, z kalectwa? No ktoś, kto jest silniejszy. Zatem skoro widzą człowieka uzdrowionego, to mają świadomość, że mają do czynienia z kimś, kto jest potężniejszy od diabła. No ale gdyby to przyznać, to trzeba by było zacząć zmieniać swoje życie. Ale oni nie chcą zmieniać życia, bo są ślepi. I wtedy wyszukują jakieś drobnostki. A, w szabat to zrobił. A, tu cię mamy. Myślę, że czasami jest w naszym życiu takie pragnienie, żeby nam się coś cudownego objawiło. Pan Jezus, żeby nam się objawił, Matka Boża, żeby do nas przemówiła. Najlepiej jakby święty jakiś stanął przede mną i powiedział, choćby święty Michał Archanioł. Wtedy człowiek powiedział, o, cud. Kochani, myśmy tak wielu cudów doświadczyli w życiu. Mówię to o sobie, bo jestem tego pewien. I myślę, że wielu z was doświadczyło, że pewne sytuacje się czasami obróciły o 180 stopni. Człowiek sobie myślał, Boże, jak to możliwe? Nie mogło się to po ludzku stać. I co, zmieniło się życie? Czy myślicie, jakby się Matka Boża objawiła, to człowiek nagle by zmienił życie? Jezusa dotykali, słuchali, widzieli. Pod krzyżem kto został? 7 osób? Jan i parę kobiet? A gdzie reszta? Można mieć takie klapki, że człowiek patrząc nawet na cuda ich nie widzi. Ich nie dostrzega, bo ma zupełnie gdzie indziej to swoje myślenie. Ma gdzieś zupełnie inaczej swoje patrzenie. Właśnie Chrystus przestrzega nas przed taką ślepotą duchową. Ślepota, która wynika z grzechu, która powoduje, że człowiek ma zaciemnione obrazy, zaciemniony sposób patrzenia na rzeczywistość, w której żyje i ją spłaszcza. Przez to wszystko, co się dzieje, nie ma wymiaru tylko takiego horyzontalnego, jednowymiarowego, że tak się wyrażę, płaskiego. Ale to wszystko to też jest świat duchów, w którym żyjemy. Trzeba nam powiedzieć, Panie, przywróć nam wzrok, przywróć nam patrzenie Boże na wiele spraw. Na rekolekcjach, które prowadziłem, to była pierwsza niedziela Wielkiego Postu, więc jeszcze zdążyłem. Poznałem takiego Mateusza. No normalnie człowiek jak z kosmosu, nie wiem, czy już mówiłem ten przykład, ale powtórzę w razie czego. Jak z kosmosu, 24 lata. Ministrant, lektor, ma już firmę małą, niewielką, którą założył, zatrudnia 2 czy 3 osoby.
Rozmowa zaczęła się od spowiedzi świętej, znaczy o spowiedzi, nie od spowiedzi, tylko o spowiedzi. Księża tak naprawdę chce się modlić o dobrego spowiednika. Ja potrzebuję takiego czasu, żeby ten człowiek mnie znał, żeby coś więcej ta spowiedź dawała. Nie tak po łebkach, aby do przodu. I później proboszcz mówi, widziałem, że gadałeś z Mateuszem, ty wiesz co? 4 lata chodził z dziewczyną. Jakbyś widział tę dziewczynę jako piękna dziewczyna. Jak to się mówi potocznie, ale laska. Mówi, super dziewczyna. I wiesz co, po 4 latach się rozstali. Mówi, wiesz dlaczego? Mateusz powiedział do niej tak, słuchaj, przez 4 lata zobaczyłem, że to, co dla mnie jest ważne i święte, nie jest dla ciebie ani ważne, ani święte. W jej domu nie było modlitwy, w jej domu nie było sakramentów. Msza święta była tylko wtedy, kiedy Mateusz tam zajechał i ociągnął do kościoła. Także kwestia wartości wyznawanych, poglądów, to jakby dwa różne światy. I po 4 latach chodzenia z piękną dziewczyną Mateusz mówi, słuchaj, nie będziemy się mogli ożenić, bo to nic z tego nie będzie. Myślę, Boże, jaka głębia spojrzenia. Patrząc tylko na zewnętrzne, huzia na juzia, żeń się, chłopie. Najpiękniejsza laska w okolicy, o co ci chodzi? Wszyscy by ci zazdrościli. Ale jak żyć? Rozmawiam z moim uczniem. No chłopak super inteligentny, oczytany, naprawdę na różne tematy można z nim gadać i gadać. I zeszła się nasza rozmowa coś na temat modlitwy. I mówię, bo mówi, pomodlę się dzisiaj za księdza. Mówię, oj, chyba ty się nieczęsto modlisz. No, tak zaczął się śmiać, mówi, no chyba ostatni raz jak u spowiedzi byłem, już nie pytałem, kiedy to było. Ja mówię, widzisz, ty jesteś inteligentny, a ja ci życzę tego, żebyś był mądry. Inteligencja to jest kwestia rzeczywiście wiadomości, kojarzenia i tak dalej. A mądrość to jest jeszcze umiejętność właściwego patrzenia. Tu nie trzeba mieć szkół, nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego wykształcenia. Patrzcie, ile mądrości mieli tacy błogosławieni męczennicy, prości ludzie, którzy tak ukochali Boga i Kościół, że byli w stanie oddać życie. Oni nie czytali pewnie, może nawet większość z nich była niepiśmienna, pewnie nie potrafiła czytać, być może niektórzy. Modlitwy znali z pamięci. A jakie mądre spojrzenie. Jak się słuchało czasami ludzi starszych, którzy mieli takie Boże patrzenie.
I te życie jakieś inne było. Jakie żyjemy w powariowanym świecie. No gdzieś gonimy, pędzimy. I dokąd my tak lecimy? Teraz mam obowiązkowo przestój. I wariujemy. Bo jesteśmy wytrąceni ze swojego biegu. A może warto się zastanowić wreszcie, dokąd my tak biegniemy. Prosić Pana Boga, żeby zdjął łuski z naszych oczu. Można powiedzieć, że czas Wielkiego Postu jest właśnie takim dobrym czasem, gdzie Kościół zachęca do spowiedzi. To jest chyba najlepszy gabinet okulistyczny. Przestać patrzeć na to, jak inni patrzą, co inni mówią, co inni myślą. I zacząć myśleć, a jak Bóg na to patrzy. Jak Bóg patrzy na moje kapłaństwo, na moje małżeństwo, narzeczeństwo. Jak Bóg patrzy na moje życie. I prosić, żeby ten mój wzrok zaczął bardziej być wzrokiem Bożym. Widzieć więcej, widzieć dalej. Inaczej się nie da pójść pod krzyż, jeśli człowiek nie widzi, dlaczego Bóg oddaje życie. Dlatego właśnie